Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja, a dzisiaj w sumie nie wiem pomysłów, co nagrać, ten filmik prawdopodobnie wrzucę jutro, czyli to jest 10. I chciałem po prostu pokazać, jak wygląda aktualnie moje konto, ponieważ mam już 500 ponad postaci na full linkach dziesiątych i to wygląda w sposób następujący. Jeżeli chodzi o samo konto, to mam trochę ponad 4 miliony powera. No i jeżeli chodzi o linki, to 3632 i oczywiście linki dalej wbijam. Jeżeli chodzi o team na linki, aktualnie wygląda to w ten sposób. Dyspo dalej jeszcze nie skończyłem linków. Tutaj Black ładnie leci. To jest w ogóle nieźle z tym Blackiem, bo idą mi na nim linki nieźle. Tutaj Dyspo ma już dwie ósemki, reszta dziewiątki, jedna dyszka, więc też nieźle. No i jako lider do linków już został tylko, no dobra, nie został ten Goku, bo jego już mam dawno na linkach dziesiątych, w sumie miał już swój osobny showcase. Chodzi o to, że jak wezmę o tutaj i zaznaczę skill effect, leader skill, boost all, to widać, tutaj są mniej więcej te wszystkie karty, które mają takie umiejętności na liderce, ale jeszcze muszę zaznaczyć jedną rzecz. Level up possible. No i wtedy się to już kończy w taki sposób, gdzie nie ma zbytnio ciekawych kart. Mógłbym niektóre w teorii zrobić, ale postanowiłem jednak, że nie, dziękuję, nie będę wbijać tym wszystkim kartom linków na razie, bo zgaduję, że później jak nie będę miał jakichś ciekawszych opcji, to po prostu zacznę ich dawać na lidera. No ale dobra. To, co miałem mówić, to, że ilość kart z linkami na dziesiątkę, czyli level up possible. Boże, level up possible, no to <laughs> nie to, nie to. Pardon, pardon, obok all at max level. Na tą chwilę jest 505 postaci na link level 10. I głównie linkowałem karty, które wychodziły albo na bieżąco, albo tam z uprzedzeniem na Japońcu. W dodatku niektóre karty to są takie, które po prostu, a dobra, zrobię im linki, czemu by nie, bez jakiegoś podejrzenia o przyszłe EZA i tak dalej. Jak widać, tutaj też są stare LR-ki i właśnie tutaj jest ich dość sporo. Jak jest 505 kart, to co się dziwić, że większość, dobra, no co ja gadam, większość, spora część z nich to właśnie są LR-ki. No i tutaj już przechodzimy do zwykłych Dokkan Festów, które mają linki dziesiąte. Na tego pana fajnie by było, jakby dostał Super Extreme Z Awakened, no ale jeszcze nie wiem, ile będę musiał na to czekać.
Zobaczymy, co będzie na WWC, ale prawdopodobnie wtedy nie dostanie ten Goku tego Super Extreme Easy Awaken, bo jeszcze zostali ci liderzy 120% i tak dalej. Kid Buu był i tak, i tym podobne karty. Więc zostaje nam czekać na właśnie EZA, na przykład SSJ 4, STR, AGL, właśnie o tych kart. I ich wbiłem, bo czemu by nie? I ta karta <laughs> wygląda boleśnie, ale na linki dziesiąte. Co jeszcze tutaj jest takiego ciekawego z takich kart? Nawet te karty, które mało korzystam, mają na linkach dziesiątych, więc nie czuję z tym jakiegoś większego problemu. Wbija mi to power level i po prostu czasami czuję taką potrzebę. Ty chyba miałeś, bo po prostu jesteś liderem all types, <laughs> dokładnie. Super ataku ci nie wbijałem. I jak tak zejdziemy niżej, to jakaś taka karta, która ma ciekawe bajery, bym powiedział. Tego Gohana zacząłem linkować, skończyłem linkować. Z prostego powodu po prostu jak zaczynałem grę w Dokkana praktycznie te kilka lat temu, to była to jedna z takich kart, które głównie korzystałem. I jak zjedziemy niżej, to też są jakieś karty free to play. Oczywiście jest ten Hirudegarn, są karty z Heroes. Co jeszcze tutaj można powiedzieć takiego ciekawego? No, linkowanie nie jest taką dla niektórych, no dla mnie to już jest troszkę cięższa sprawa, ponieważ po pierwsze mam już ranka wbitego na maksymalnego i Dokkan, proszę dajcie mi nagrody za to. Tak, temu dałem kategorię Rainbow. Nie, może Rainbow to nie. Rainbow dam mu później, jakby dostał jakiś EZA czy coś, bo na razie to po prostu jeszcze tego nie ma, a jego EZA będzie naprawdę, wydaje mi się, mocny, ponieważ był jedną z fajniejszych kart, takich cichych można powiedzieć. Mocniejszych. Ten gość to nawet nie wiem, czemu go dałem, w sumie to dziwię się, że <laughs> tyle mu poświęciłem. Dodatku w dodatku. Chciałem zwrócić uwagę, że jeszcze nie brałem się za linkowanie na przykład jakichś SSR-ek, TUR-ek, LR-ek zrobionych. O właśnie, na przykład ten pan jest z tej kategorii, że o, temu muszę wbić linki. No i ma, gęsty Broly. A tym wziąłem, bo po prostu byli nową kartą dla mnie i tyle, są na 55%.
No nawet tutaj, no właśnie, to też jest kolejna sprawa. Jeżeli chodzi o wbijanie postacią linków, to nie wszystkie karty mają tutaj super atak wbity, ponieważ bym prawdopodobnie wtedy zbankrutował z wszystkich kajów i w ogóle ten Goku też ma oczywiście linki dziesiątki, musiałem to zrobić. I w dodatku jest ta... Nie, dobra, pokazywać dalej nie będę. <laughs> Jestem przeklęty Android 18. O nim zapomniałem, że mu linki zrobiłem, jak mam być całkowicie szczery. Jeżeli chodzi jeszcze o jedną rzecz, to... Nie, nie 200% lider. Chwilę, nie, coś skićkałem. Jeżeli chodzi o karty na Rainbow, to jeszcze będę musiał troszkę to poddrasować, ponieważ jest jedna sprawa, ponieważ nie aktualizowałem tego tagu zazwyczaj na bieżąco i prawdopodobnie zgaduję, że no mało, jakieś 2-3 karty by były wtedy wymaksowane. Jeżeli chodzi o podsumowanie summonów, to na pewno się pojawi kiedy indziej, pod koniec już celebracji. No, prawdopodobnie wtedy, co wyjdzie top, pomyślę, by to miało nawet jakiś sens. Jeżeli chodzi o wbijanie linków, to się przyznam, czasami biorę te orby na linki, czy tam klucze, no ale nawet jeżeli ma się te rzeczy, to i tak trzeba grindować, kupując te wszystkie rzeczy, to i tak bym nie miał takiego power levela, jeżeli bym nie wkładał swojej roboty w to. No i właśnie, jeżeli chodzi o linki, no to trzeba wspomnieć koniecznie, że no jakąś tam robotę robią te eventy, które wyszły na przykład podczas tej rocznicy, jak na przykład o ten tutaj Saiyan Clash, który ma podwyższoną szansę na wbijanie linków. No i tutaj, jeżeli chodzi o te takie mniejsze eventy, jak tutaj na przykład na te skill orby i tak dalej, to pakuję też te karty, które pierwsze pasują do kategorii, bo tutaj możemy tylko Super Bosses i Super Heroes, o ile się nie mylę. Dokładnie. I tak to wygląda, że po prostu nawet jak wejdę w tą kategorię, to <laughs> wygląda śmiesznie, ponieważ wezmę sobie tutaj Super Heroes na przykład i Level Up Possible. Jak widać, nie mam tutaj zbyt wielu ciekawych opcji. Praktycznie żadnych ciekawych, jak tak spojrzę. Więc no, tego zostawiłem, bo ten prawdopodobnie będzie na kluczyki, właśnie będzie na kluczyki. I jeżeli chodzi o Super Bosses, no to wygląda to już chyba troszkę lepiej, mi się wydaje. Jest tam więcej kart.
No właśnie. Jednak się myliłem. <laughs> Się myliłem, bo w sumie tego Blacka trafiłem niedawno podczas summonów i jest on na 55%. Linki, tak jak mówiłem wcześniej. I no właśnie to było już po tym, jak wszedłem na tamten event i nie mogłem z niego skorzystać, żeby mu wbić chociaż troszkę prędzej linki. No i chyba w sumie ty jesteś przez to. Chyba ta. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A, jeżeli chodzi o sam proces wbijania linków, to wygląda on w następujący sposób. Głównie jak grinduję, wbijam linki na 34.4 stage'u, który właśnie tutaj daje niebieskie gemy, ale jeżeli ktoś nie chce farmić tylko niebieskich gemów, to tutaj 34.8 też będzie całkiem spoko opcją, w szczególności, że no właśnie tutaj lecą te zielone gemy, ten przelicznik chyba był trochę inny, nie pamiętam w sumie, jak to jest, ale szansa na linki też jest całkiem spora. A w dodatku, jeżeli chodzi o samo wbijanie linków i te gemy, to jest naprawdę spoko metoda, ponieważ spoko metoda, no, może niekoniecznie metoda, ale wiecie, o co chodzi. Sposób na uzupełnianie sobie na przykład support memory i tutaj w ogóle będę musiał pofarmić trochę. No i tutaj na przykład tych niebieskich gemów mam teraz 7841 i z tego, co widzę, to nawet nie mam tutaj co wymieniać, co kupować. Jeżeli chodzi o zielone gemy, to sprawa wygląda inaczej, bo tutaj coś kupowałem. Chociażby te rolki do support memory, żeby tam boost był lepszy, czy te właśnie klepsydry. W sumie kupię ich sobie tak z 60, myślę, żeby było te 250 tak na zapas. Te Awakening medale też bym mógł sobie kupić, ale na razie nie czuję takiej potrzeby, w szczególności, że kilka z nich siedzi u mnie w boksie. Jakiś czas temu nawet byłem na tyle szalony, że tego Yamchę, w sumie mogę pokazać, tego Yamchę wziąłem, zaszalałem. Chwilę, po prostu wezmę w ten sposób i tutaj piszę Yamcha. No właśnie, <clears throat> że byłem na tyle szalony, że po prostu tutaj zrobiłem kilka razy Yamchę, który ma prawie wszędzie innego builda, więc no. Temu muszę w ogóle poprawić i zrobić linki, jeżeli już tamtemu AGL zrobiłem. No i w sumie to chyba tyle gadania, bo chciałem tylko tak szybko zaprezentować, jak to wygląda i tyle w sumie. Jeszcze, no dobra, Summona teraz nie zrobię, bo mam 24. Tutaj z tego baneru już trafiłem wszystko, co chciałem, właściwie w sumie to jeszcze na szybko przejrzę. <clears throat> Tego pana trafiłem, tego pana trafiłem, obaj na 55%, tego pana trafiłem, tego pana trafiłem raz, teraz jest na Rainbow, nareszcie. Chociaż wolałbym, żebym trafił w tych summonach tego parówczaka jednego, ponieważ siedzi u mnie na 69%, a dodatkowy duplikat by się przydał jak najbardziej. Tego pana nie trafiłem i w sumie nie mam z tym jakichkolwiek problemów. Tych bym chciał trafić raz, żeby byli na 79%. Tych panów mam dość, ponieważ dostali EZA i byli na banerze z Beastem. I mam ich już na ponad Rainbow, ponieważ chwilę, jak wejdę w ten sposób, to widać, tutaj mam jedną kartę, która jest na Rainbow, no i tutaj jeszcze już TUR-ka zrobiona. Tego pana też mam na Rainbow, nie chciałbym. Tutaj trafiłem ostatni duplikat, żeby był na Rainbow, no i w sumie to tyle. I tak, nie za dużo czasu zostało, żeby banner Beasta zniknął, ale mam nadzieję, że coś tam po farmie jakimś cudem wygrzebię trochę tych DS-ów i dokończę tą rotację w trakcie promocji, bo fajnie by było zrobić dwa multi, a nie jedno. Jakby się ta w sumie rotacja skończyła, to chyba bym już przestał summonować na Beastie. I na koniec po prostu walnę Friend Summona, bo można Kaja dostać. Elder Kaja. No okej, chociaż widzę, że tutaj tego nie zrobimy. Także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mniej więcej tak się prezentuje moje konto, moje podejście do linków i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam was serdecznie na Discorda do zostawienia łapki w górę. No i do zostawienia subskrypcji oczywiście. Taki standardowy YouTube'owy klasyk. Także widzimy się następnym razem i